Cała historia życia Jana Pawła drugiego naznaczona jest cierpieniem, ale też nadzieją, wiarą i miłością. Karol Wojtyła stracił mamę, kiedy miał zaledwie kilka lat. Niedługo potem stracił jedynego i ukochanego brata Edmunda. Po maturze umiera jego tato i Karol Wojtyła zostaje sierotą. Miał niecałe dwadzieścia lat, kiedy do Krakowa weszli Niemcy, by deportować i zabijać. Sprawował mszę świętą prymicyjną, kiedy władzę objął rząd walczący z Kościołem. Tuż po wyborze na papieża powiedział z balkonu Bazyliki Świętego Piotra: Nie lękajcie się! I ten właśnie brak lęku najlepiej charakteryzował jego posługę na stolicy Świętego Piotra. Jan Paweł drugi wiedział, że odwaga rodzi się z modlitwy. To właśnie ten kapłan, który przybył z dalekiego kraju, zaczął burzyć mury dzielące ludzi i doprowadził do upadku komunizmu. Pojechał do krajów najbiedniejszych, całował ich ziemię i przemawiał do tłumów. Poznał biedę chłopów w wioskach podobnych do siebie jak dwie krople wody. Pole obsiane żytem, jarmarki rojące się od ludzi i wozów, drewniane figury świętych, kościoły z chórami pokrytymi kurzem.
Teraz Polska nie jest już tylko ojczyzną Mikołaja Kopernika czy Fryderyka Chopina, lecz także Karola Wojtyły, który opuścił zieloną wieżę katedry wawelskiej, by służyć Kościołowi i światu. Oddał się cały Maryi, by ona w cierpieniu i radości przybliżała nas do Chrystusa. Totus Tuus. Ziemska podróż Jana Pawła drugiego zakończyła się trzy lata temu, ale przecież nadal jest w naszych sercach. Podczas pożegnalnej pielgrzymki do Polski w Kalwarii Zebrzydowskiej powiedział: proszę, abyście się za mnie modlili za życia i po śmierci. A ja polecam was wszystkich miłosiernemu Chrystusowi i Jego Matce. O łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Mario, wejrzyj, łaskawa Pani, na ten lud, który od wieków pozostawał wierny Tobie i Synowi Twemu. Wypraszaj to, czego dzieci Twoje najbardziej potrzebują. Dla ubogich i cierpiących otwieraj serca zamożnych. Bezrobotnym daj spotkać pracodawcę. Wyrzuconym na bruk pomóż znaleźć dach nad głową. Rodzinom daj miłość, która pozwala przetrwać wszelkie trudności. Młodym pokazuj drogę, dzieci otocz płaszczem swojej opieki, aby nie ulegały zgorszeniu. Kapłanów ucz naśladować Twojego Syna w oddawaniu co dzień życia za owce. Tobie oddaję wszystkie owoce mojego życia i posługi. Tobie zawierzam losy Kościoła. Tobie polecam mój naród. Tobie ufam i Tobie raz jeszcze wyznaję. Totus Tuus. Maria, Totus Tuus. Amen.